Jacek Piekara. Sługa Boży. A wybrani mają u swego boku anioła jako opiekuna i stróża, by prowadził ich do życia. Święty Bazyli. Czarne płaszcze tańczą. Z wielkiego wiklinowego kosza wysypali przed nami na podłogę odcięte głowy. Policzyłem dokładnie. Osiem. A więc tyle, ile być powinno. No, to wilkołaki mamy z głowy, stwierdził siedzący obok mnie Tadeusz Wagner i spojrzał kątem oka, czy doceniłem celny, uroczy żarcik. Trącił szpicem buta jeden z łbów, ten odtoczył się i stuknął w następny. Splątały się skołtunionymi, zakrwawionymi brodami. Dobra robota! Wagner pochwalił ludzi, którzy przynieśli kosz i dał im znak, że mogą odejść. Patrz no, jaka ślicznotka! Powiedział już do mnie, wskazując głowę młodej kobiety o długich, jasnych włosach, teraz utaplanych w brudnej czerwieni. Że też nie miała nic innego do roboty. Ej, ludzie są szaleni, westchnąłem. Im dłużej żyję, im więcej widzę, tym mocniej jestem o tym przekonany. Siedmiu mężczyzn i dziewczyna, której uroda spodobała się Wagnerowi, należeli do bandy wilkołaków terroryzujących okolice. Przebierali się w zwierzęce skóry i napadali podróżnych lub wieśniaków w walce, posługując się zębami oraz pazurami. Ponieważ zwykle mieli przewagę co najmniej jak cztery do jednego, a za ofiarę wybierali najczęściej starców, kobiety lub dzieci, więc udało im się zabić kilkanaście osób, zanim nie zostali pochwyceni, powieszeni, a potem ścięci. Ich bezgłowe truchła kazaliśmy ułożyć na rynku, by stanowiły ostrzeżenie dla innych osobników złaknionych przygód. Głowy zostaną zaś nabite na włócznie i ozdobią miejskie rogatki. Również ku przestrodze. W zasadzie to nie my, inkwizytorzy, powinniśmy zajmować się tymi przebierańcami, ale miejscowa ludność była tak przerażona, wmówili sobie, że wilkołaki są odporne na jakąkolwiek broń stworzoną rękami człowieka i chodzili uzbrojeni w butelki z wodą święconą, iż musieliśmy sami zabrać się do roboty. W ten oto sposób miasteczko Kobritz zostało wybawione od wilkołaczej plagi, a ja i Wagner mogliśmy spokojnie wrócić do siedziby inkwizytorium w Ravensburgu, gdzie prócz nas przebywało jeszcze na stałe dwóch innych inkwizytorów, mających pod opieką cały okręg.